Przewaga Rafała Trzaskowskiego nad Karolem Nawrockim jest nieduża. Jak pani ocenia obu tych kandydatów, ich kampanię?
Duopol PO-PiS-u, panie redaktorze, trzyma się dobrze. Duopol PO-PiS-u wyciąga sobie pomocną dłoń, kiedy jeden z kandydatów podupada w kampanii wyborczej i to widzieliśmy w trakcie właśnie tej kampanii. Debata w Końskich, czy chociażby kawalerka Karola Nawrockiego spowodowała, że zmobilizował się żelazny elektorat Prawa i Sprawiedliwości, co w efekcie pomogło Karolowi Nawrockiemu uzyskać taki wynik, jaki uzyskał.
Chce pani powiedzieć, że ataki w kierunku Nawrockiego ze strony polityków Platformy pomogły Nawrockiemu?
Umocniły go w żelaznym elektoracie Prawa i Sprawiedliwości. Pamiętajmy, że Karol Nawrocki na samym początku, czy przez długi czas trwania kampanii nie miał stuprocentowego poparcia w elektoracie samego PiSu. Więc takie ataki tak zmobilizowały żelazny elektorat PiSu, który zagłosował na kandydata Prawa i Sprawiedliwości. I to też, panie redaktorze, pokazuje, że koncentrowanie się na kontrkandydatach no nie pomaga kandydatom. Przykładem tego jest również Szymon Hołownia, który nagminnie, bezpardonowo, bezczelnie, chamsko atakował Sławomira Mentzena i skończył tak, jak skończył. Daleko, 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 daleko za Konfederacją.
Pani zdaniem... Myślałem, że pani powie definitywnie, że skończył.
Myślę, że taka jest jego przyszłość. Donald Tusk go pożre, jeżeli będzie chciał w ogóle jeszcze istnieć w polityce, pewnie wejdzie na listę Koalicji Obywatelskiej.